O tak! O mój Boże, nie mogę tego zwalić. Jezu, ej, dobra, to będzie bardzo profesjonalne, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, mamy to. Poszły dwie osoby. Jest Ksen i ten. Zabijamy tego po prostu kumpla złotego. I idziemy jak najszybciej do meda, no nie? I wtedy jesteśmy w medbayu.
Dobra, no to tak.
Szybko poszło, widzę.
Kto na początku szedł na prawo?
Okej.
Oprócz mnie i Ksena.
Nie wiem.
Ty, Xen?
Dobra, to nie.
Ty, Ksen i
Znaczy,
Więc tak.
ktoś.
ja się bałem, że Krystian w ogóle znalazł ciało w
<laughs> No bo tak.
Yoshida poszła na dół i Maras poszedł na dół.
elektryku.
To zostaje ci Screamy i Hasiek.
Creepy albo Damian.
Creamy i Hasiek, dobra.
Ja zrobiłem, a mogę ten?
No to tak.
No, dawaj.
Dziękuję.
No, mów, mów.
Ja zrobiłem śmieci, tak?
Nie, nie możesz!
A dobra, to nie, dobra, to ja cicho jestem. O.
Dobra, a Screamy?
Co ja?
Ha,
Śmieci robiłem na górze.
Co ja?
dziękuję.
Ksenem poszliśmy na prawo i ja poszłam do... Jak się nazywa ten pokój na maksa na prawo na górze?
Weapons?
A, weapons.
Działo.
Piw pawki?
Tak, nie, te
Weapons, no.
Bronie.
dalej.
O2 czy
Oksygen.
Nie, navigation.
Nawigacja?
Navigation?
Nawigacja, właśnie. A Ksen poszedł na lewo tam do O2 i gdy zgasło światło, ja najpierw zaczęłam biec do dołu, żeby nie, żeby zapalić światło, ale potem ogarnęłam, to jest na dole po lewej, więc ktoś pewnie zabił i poszłam, bo pamiętałam, że tam jest Ksen i patrzę ciało Ksena i zgłosiłam Ksena.
Mhm. Panice? Mhm.
I dlatego się pytam, kto może jeszcze potem szedł na prawo.
No to Damian Screamy musicie wy się bronić, bo nie wiem, gdzie wy byliście.
Ja nie.
Ja na początku robiłem sobie liście, tak? I po tym Screamy w ogóle miał awka,
Liście gdzie?
No miałem awka, stałem w miejscu.
więc no. No na górze w kafeterii. Liście zrobiłem i pobiegłem do medbaya.
A, żeby szybko mam.
Tak. No, a
Tak.
Tak!
<laughs> Najlepsza obrona, dziękujemy serdecznie.
Tak!
Nie no, <laughs> awczyłem.
Niewinny.
Po czym poszedłem wyrzucić śmieci te na górze w kafeterii i ciało zreportowane.
O, to wszyscy byliście przy tym wyrzucaniu śmieci. To dużo śmieci było chyba do wyrzucenia coś czuję.
Dużo śmieci było do wyrzucenia, dziwnie.
Tak, tak.
O,
Może to
Ja bym
jaki
być równie dobrze
skipa
Marasek?
Jak
wyrzucił.
<laughs> Hades.
Marasek?
self-reporcik.
Nie, nie Marasek.
To co jest grane?
Nie, ja myślę, że to
<laughs> Nie, nie Marasek.
Yoshida na mnie?
Marasek, nie?
Co?
Nie, miałem cię w adminie, come on.
Niemożliwe, że ja. Serio, przecież zaraz, my się widzieliśmy.
Yoshida, robiłaś kartę miesiąc.
Oj, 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 dobra, myślę, co tu zrobić sensownego, no nie? Dobra, pyk, zrobione kabelki są, lecę sobie do admina, medbay, nawigacja O2, dobra, medbay, nawigacja O2, medbay, nawigacja O2, medbay, nawigacja O2. Ciężko tutaj będzie coś zrobić, w sumie totalnie, wydaje mi się.
Jest Ray, dobry. Jest w elektryku, no to w teorii w elektryku ktoś mógłby
Być, jest i też gratis tutaj, którego mógłbym sprzątnąć i to by bardzo się opłacało. Jest Screamy tu, security i nikt nie wychodzi. Więc no, pyk i
Sabotaż, pyk. Rzucamy się tutaj, lecimy sobie tutaj, no nie? I idziemy ten. Nie naprawiacie jeszcze światła, proszę, proszę, proszę.
Proszę, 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 nie naprawiajcie, dobra. W reaktorze ktoś jest, nie? Jestem ze Screamim w adminie, pyk, pyk, pyk.
A, ze Screamim adminie. A, jeszcze nikt nie znalazł ciała w ogóle, więc XD mocne. A, bo to jest ten, bo to jest tym, tu, tu, tu. Ej, ale duszki fajne w ogóle, ale kozak one są. Ale kozak duszki.
O co chodzi? Dlaczego ja znajduję ciała?
To ty nam powiedz.
Więc tak, Yoshida to na pewno nie jest Yoshida, znaczy chyba, że są do tego wenty, bo ja na wentach się nie znam, więc to liczę na was. Ja z Yoshidą i z Maraskiem byliśmy tam, gdzie są kabelki. Dlaczego ja to cały czas...
Elektryku.
Tak, w elektryku. I Marasek nie wiem, gdzie poszedł, ale ja z Yoshidą poszliśmy na lewo. Robiłam potem zadanie.
Ona była przy... i trollowała mi naprawianie światła.
A to nie ty, Marasek?
To kto mi trollował naprawianie światła? To ty?
Bo jak w sensie, bo jak kilka osób naprawia światła, to się troluje, nie?
Bo ja tam stałam i próbowałam to włączyć i ty tam stałeś i kontrolowałeś, włączałeś.
Nie, ty mi Yoshida trollowałeś, już mówię, no, miałem się odmutować, żeby powiedzieć ci, żebyś zostawiła to.
Nie. Ja...
Ja myślę, że to Marasek.
No, ciekawe. Ja powiem tak, ja uciekam od Screamiego tylko jak widzę, bo widzę, jak go świerzbią paluszki, żeby mnie zabić.
Ej, ale Marasek miał generalnie na maksa dobry moment, żeby mnie zabić i nie zabił. Ja się tak bałam, że mnie zabije.
Znaczy, akurat nie Screamy, teraz wiem, że był w adminie, bo chwilę z nim stałem.
Powiem szczerze, że
Na adminku.
No właśnie, tylko Hadesiaka nie było i Screamiego.
No, ale wiesz, że jest jeden impostor.
No.
no właśnie, chodzi mi o to, że gdzie było ciało?
No tak, no wiem, ale...
W reaktorze.
A ty, Yoshida, szłaś z Rain do tego reaktora? Czy gdzie wy się rozstawiłeś?
Nie, najpierw poszliśmy na security tam do wejścia, bo tam są kabelki i tam robiliśmy te kabelki.
Belki?
Nie.
Ciało było na górze w reaktorze, bo przypomniało mi się, jak wiele razy się chodziło koło reaktora i nikt nigdy nie widział ciała, więc myślę, a dobra, zajrzę <laughs> i tam było ciało.
Dobra. A ty, dobra, Damian, a gdzie ty byłeś?
No, byłem ze Scream, w sensie ogólnie Rain mnie sporą część rundy widziała.
No na początku tylko.
Na początku.
Potem nie wiem, gdzie byłeś.
Hmm?
No ja poszedłem sobie do tego, poszedłem sobie kabelki robić na górze w tym, w kafeterii, tak, bo tam się kończy kabelki. I później poszedłem do admina, żeby pobawić się w mojego detektywa i zobaczyć wasze pozycje.
No.
Po czym widziałem, że właśnie były tam trzy osoby w elektryku i jedna była w tym reaktorze.
Dokładnie.
I przez chwilę miałem takie, o Boże, Screamy tu jest, jestem sam na sam, ale dobra, sprawdzam, no nie. No i ten, wyszedłem i szedłem do storage'a, szedłem.
Dobra, to ja niestety muszę powiedzieć, że w takim razie Screamy raczej jest niewinny. Jak bardzo bym chciał, to niestety coś mi się wydaje, że jest niewinny.
No.
A co na początku rundy
Yoshida moim zdaniem też jest niewinna. Co mówisz?
Kto na początku rundy poszedł na lewo?
Nie wiem, ale moim zdaniem może być
10 sekund.
Lewo?
Rain?
Nie.
A kto był przy Ksenie w ogóle?
<laughs>
Jezu, bo ty też, bo Rain była zawsze krok obok.
Też była Rain, nie?
Rain drugi raz na ten.
Ale to nie
W sensie trzeba, po prostu trzeba, nie
Rain.
znaczy, że to jestem ja.
no, w sensie po prostu trzeba patrzeć, uważać i tyle.
Dzięki. Ej, wylecę, tak?
Ciężko. Bardzo ciężko, kurde. Najgorszy jest Screamy. Screamy jest mi tu niepotrzebny totalnie, bo Screamy będzie siedział w tym. Sobie sprawdzę, Medbay, ten, admin, elektryk, no nie, spoko, cześć Maras. Cześć, witam cię serdecznie, nie? Co byś chciał mnie zabić na przykład? Ojej, oj, panie Mars, panie Mars, panie Mars, panie Mars, czemu pan tu chciał pójść? Czemu pan chciał tu pójść? Turu, tu, turu.
Tu, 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 tu. Myślicie, że mi się uda w sumie? W sumie na kamerkach bym postał.
Sobie tu na kamerach stanę, ty, Yoshida jest tutaj. Ja sobie mogę posiedzieć chwilę, poczekać, aż kill cooldown mi się weźmie, jest tu Screamy. Czy ja muszę zabić jeszcze jedną osobę? Mógłbym zabić, nie? Mógłbym totalnie, totalnie zabić. No nie, Yoshida wróciła, no nie, sprawdza, czy jest ciało, jest Yoshida, tarara, pam, pam. Rain nie mogę zabić, dobra, Rain nie mogę zabić, więc ja biegnę od razu sobie. Rain jest moją dobrą kartą przetargową w sumie. Rain jest moją kartą przetargową i ja sobie tu idę, jest Yoshida. I sobie idziemy tutaj, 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 jeżeli ok. Jest Creamy, jest Yoshida, jest ok, ty, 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 ty. Na pewno nie mogę zabić ten, nie mogę zabić, kurde, jest tutaj ich dwójka i to jest problem, że nie mam za bardzo co zrobić, kurczę. Myślę sobie, Marazek zginął 20 lat temu tam. Ja mogę kogoś zabić, no nie, tylko kogo ja mogę zabić, no nie? Jest Ray, wchodzi i Ray znajduje ciało.
Dlaczego? Dlaczego znowu ja? Dobra, to jest...
Gdzie było?
<laughs> Scream, jaki ucieszony, co jest?
Rain jest
Dobra.
<laughs>
Tam na prawo, znowu na maksa na prawo to są...
Nawigacja?
Tak. Dobra, kto stamtąd? To na pewno, chociaż... Nie, to na pewno nie jest Hades teraz.
tam.
Nawigacja?
No to jest prawa strona mapy.
Znaczy...
No wiem.
No po prawej stronie.
No to ja z Hadesiakiem na pewno tam nie byłem.
I ja widziałam, że ktoś tam... Wiem, wiem. Czy ktoś widział osobę, która wychodziła prawą stroną na górze? Z prawej
No ja
Ja wiem, że
strony z góry.
wychodziłem z Hadesiakiem
Prawą na górze?
jak było O2, to
stamtąd.
Tak, tak,
pierwszy
Ale co oznacza prawą na górze?
bo ja z prawej strony szła w lewą, górną stroną.
Ja.
Chyba że ty szedłeś, tak?
Tak.
Ja szłam z dołu.
I to na pewno nie jest Hades. Yoshida była chyba po Gdzie Yoshida byłaś?
Hades, patrz, czekaj, czekaj.
Ja właśnie szłam w sumie, bo
Czekaj, bo w sensie ja dużo na kamerach siedziałem, więc ja mam jakąś tam wiedzę.
Dobra, teraz
według mnie właśnie albo
No to
dajcie, czekaj, dajcie mi się wypowiedzieć. Ja wszedłem do admina, gdy Hadesiak robił O2. Zauważyłem, że robi O2, poszedłem na górę robić O2. Jako jedyny. Szedł do mnie Hadesiak, gdy schodził, skończyłem robić O2. Poszliśmy razem na górę w lewo. Tak, Hadesiak?
W sensie ja nie zdążyłem dobiec do O2, wiesz co? W sensie, bo jak było O2, to ostatnie...
Tak, no i poszliśmy razem do góry w lewo.
Jak było to ostatnie O2, no nie, to ja się z Rain mijałem przy dolnym tym silniku.
A ja z tobą wychodziłem górą.
Przy dolnym silniku i już byłem przy storage'u i właśnie chyba Yoshida wybiegała z O2, które było przy karcie, no nie, tak?
Tak, bo ja zrobiłam.
Tak, Yoshida ten, to ja takie patrzę, że nikogo tam nie ma, nie? No to pobiegłem w górę i faktycznie był tam Screamy. Yoshida chyba kawałek też pobiegła
Tak, tylko
Ej.
za nami.
wróciłam się, bo miałam tam ostatniego taska.
Mi się wydaje, że
Według mnie to jest Screamy, bo Screamy pierwszy poleciał na te górne O2, bo zauważył, jak ja stałam ze Screamem właśnie w adminie i on po prostu poleciał do góry do tamtego O2.
Mi się
Znaczy inaczej,
To ty byłaś?
No ja byłam w adminie, zrobiłam to i poleciałeś w górę.
A Hadesiak, ty nie byłeś w adminie?
no nie, w sensie ja dopiero wchodziłem.
A, dobra, no to jednak Yoshida tam była ze mną.
Ja dopiero wchodziłem do admina, no nie? No ogólnie Rain po prostu sobie została w tym, w nuklearce, prawda?
No bo ja byłam pewna, że zabiłeś Yoshida. I tam szukałam ciała.
I w sensie inaczej, teraz na kamerach, no nie, ostatni raz, bo praktycznie nikogo po prawej stronie nie widziałem, jak siedziałem na kamerach.
No, widziałeś, jak tam wchodziłam.
Teraz widziałem ciebie, Rain, jak właśnie wchodziłaś i Yoshidę przy O2 widziałem.
Powinieneś wiedzieć. No.
W sensie na korytarzu była.
Mi się wydaje.
Przy O2?
Okej.
No w sensie byłaś widoczna na kamerze, zanim Rain zgłosiła ciało, po prostu.
Za długo gadamy, czas już mija.
Co?
Mi się wydaje, że Screamy mógł najpierw zabić, potem pójść do 2
A ja wchodziłam dopiero do...
Nie zabiłem,
i...
Musimy zgłosić.
nie, nie, proszę.
Dobra, ja na Screamiego.
Ja jestem też za Screamem.
No to S. Jak ktoś to Hadesiak, to Hadesiak.
Albo Screamy, albo Yoshida.
Ojojoj, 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 koledzy, musimy uratować to. Ojojoj, i kto zginie? Yoshida. No nie mogę Rain zabić, no. Ojojoj, ojojoj, ojojoj.
Ja wiedziałam, od początku.
Wiedziałem, mówiłem, że to Hadesiak.
Ojojoj. Jezu, nie wierzę, że mi się udało to zrobić.
Ale ugrał, ugrał.
Ja cię.
No, widzicie, da się jednak.
Ogólnie Kuba, problem jest jeden tej rozgrywki.
Ej.
Gramy w 7 osób. Jak ja ginę w reaktorze, to jak znajdziecie moje ciało po 40 sekundach, to mógł być już każdy.
W sensie właśnie problem jest długości
Tak samo z ciałem Marasa.
Ja podejrzewałam, że to jest
ciał, no.